Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak ustawić datę i godzinę na iPadzie Pro. By to zrobić, przejdź do ustawień, następnie ogólne, data i czas. Teraz możesz włączyć lub wyłączyć automatyczną datę. Ja na chwilę ją wyłączę. Możesz wybrać strefę czasową, na przykład taką. Wtedy automatycznie czas ustawi się na strefę czasową dostępną tam, gdzie wybierasz lokalizację. Ale możesz też nacisnąć na przykład na datę i wybrać ją samodzielnie. Na przykład 15 kwietnia 2021 rok, godzina 20:07. By przywrócić, naciśnij ustaw automatycznie i automatycznie ustawi się Twoja strefa czasowa oraz godzina. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie i nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji.